Czasopismo Lancet, periodyk 2020 rok. W tym periodyku mówi się naukowo o skutkach demencji, o przypadkach demencji. Mamy tutaj najlepszych ekspertów. Co się okazało, co wykazało ich badania? Ile wynosi ryzyko demencji w trakcie naszego życia? I ponad połowa czynników to czynniki o charakterze genetycznym, podczas gdy 40% czynników sprzyjających demencji są rzeczy, na które mamy wpływ. Alkohol 1%, ciśnienie krwi 2%. Więc jeśli mamy nadciśnienie, mamy 2% większą szansę na demencję. Nadwaga 1%, palenie 5% więcej, samotność 4%. To wszystko składa się na te 40%. Osamotnienie, brak ruchu, otyłość, na to wszystko mamy wpływ. Szczególnie natomiast w pierwszej części naszego życia mamy kluczowy czynnik edukacja 7%. 7% większe jest prawdopodobieństwo demencji, jeśli nie zadbamy o naszą naukę. 7 z 40% to prawie 1/5. Jeśli zadamy sobie pytanie, co mogę zrobić, aby uniknąć demencji w starszym wieku, oczywiście możesz nie pić alkoholu, będzie 1% więcej szansy, że nie będziesz miał demencji. Możesz dbać o swoje zdrowie, nie palić, ale jaką największą rzecz możesz zrobić? Możesz zadbać o swoją edukację. Dobre wykształcenie sprawia, że masz 7% mniejsze prawdopodobieństwo demencji. To całkiem sporo w porównaniu z innymi czynnikami.